Szczęść Boże, moi drodzy, chcę wam powiedzieć, że tak bardzo się cieszę, ponieważ wysiadłem już z mojego samochodu i przesiadłem się na mój pojazd jednośladowy. Dzięki temu odkrywam swoją tożsamość. Myślę sobie, że dystans skróciliśmy już odpowiednio. Ale Warmińskie Duszpasterstwo Młodzieży nie śpi i zaprasza was na kolejne wydarzenie, na kolejną akcję pod tytułem Sięgamy Nieba. A jak sięgnąć nieba? Jak spotkać się najbardziej z Panem Bogiem? Jaka jest najlepsza do tego droga? Oczywiście Eucharystia. W Ewangelii według świętego Jana Pan Jezus, gdy mówił o odejściu do Ojca, mówił: idę przygotować wam miejsce. To ja chcę wam powiedzieć, że jadę przygotować kolejną scenę, abyśmy dzisiaj sobie trochę o tej Eucharystii powiedzieli. Do zobaczenia, szczęść Boże! Sobór Watykański II określa Eucharystię jako źródło i szczyt życia chrześcijańskiego. To właśnie podczas Eucharystii Bóg objawia się człowiekowi najpełniej. Przygotowuje mnie na swoje przyjście, kiedy wpatruję się w historię narodu wybranego, wsłuchuję w zapowiedzi proroków. Podczas mszy świętej słucham nauczania Chrystusa, który objawia mi Ojca. To tutaj dokonuje się męka, śmierć i zmartwychwstanie. I co jest bardzo ważne, ja w tym misterium paschalnym biorę udział, bo jestem przez Chrystusa posłany, aby o nim świadczyć. Podczas Eucharystii nie ma lepszych i gorszych. Wszyscy jesteśmy równi, bo wszyscy jesteśmy umiłowanymi dziećmi Pana Boga. Dlatego mogę bez obaw na Eucharystię wejść, aby się modlić z moimi braćmi i siostrami i spotkać się z Bogiem, który mnie bardzo, bardzo mocno kocha. Pan Jezus powiedział, gdzie dwóch lub trzech zgromadzi się w imię moje, tam ja jestem pośród nich. To na Eucharystii łączę się z człowiekiem, który jest obok mnie. To na Eucharystii łączę się z ludźmi, którzy są na całym świecie. Ale na Eucharystii łączę się też z Kościołem, który jest w niebie. Przed śpiewem Święty, Święty, który jest na każdej mszy świętej, kapłan modli się słowami prefacji, która kończy się tymi lub podobnymi słowami. Dlatego z aniołami, archaniołami i wszystkimi świętymi głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając. Na Eucharystii łączy się Kościół ziemski z Kościołem w niebie.
Powiedzieliśmy sobie, że podczas Eucharystii Kościół pielgrzymujący na ziemi łączy się z Kościołem uwielbionym w niebie. Gdzie dwóch lub trzech gromadzi się w imię moje, tam ja jestem pośród nich, mówi Chrystus. Ale podczas Eucharystii widzimy jeszcze takie cztery szczególne momenty, w których tę obecność Chrystusa można bardzo mocno zauważyć. Po słowach w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego kapłan zwraca się do nas słowami Pan z wami. Przed przeczytaną Ewangelią słyszymy słowa Pan z wami. We wspomnianej przeze mnie prefacji w liturgii eucharystycznej, zanim kapłan wypowie słowa w górę serca, dzięki składajmy Panu Bogu naszemu, zwraca się do nas słowami Pan z wami. I tym ostatnim momentem, czwartym, są słowa błogosławieństwa, przy których również słyszymy Pan z wami. Chrystus jest obecny podczas mszy świętej w sposób szczególny i zaprasza nas do tej relacji, ale to też od nas zależy, czy my te drzwi naszego serca otworzymy i czy w liturgii będziemy chcieli brać czynny udział. Obrzędy wstępne, liturgia słowa, liturgia eucharystyczna i obrzędy zakończenia. Z tego wszystkiego składa się msza święta, ale o tym dowiecie się już niebawem. Podczas każdej niedzielnej mszy świętej jest jeszcze jeden bardzo ważny moment, a mianowicie ogłoszenia. Dzisiaj może w nieco innej formie, ale kilka rzeczy chciałbym Wam ogłosić. Po pierwsze, abyście byli razem z nami, abyście byli z Warmińskim Duszpasterstwem Młodzieży, abyśmy razem sięgali nieba. Przez te kilka tygodni bądźcie z nami, śledźcie, co się dzieje i razem poznawajmy i zbliżajmy się do Pana Boga, bo już w poniedziałki będzie pojawiała się katecheza. We wtorki spotykamy się z liturgiczną służbą ołtarza naszej archidiecezji. W piątki zapraszamy Was bardzo serdecznie na wieczorny paciorek, w którym będziemy poznawali różne formy modlitwy, a w sobotę dowiemy się o cudach eucharystycznych. Bądźcie razem z nami, bądźcie z Warmińskim Duszpasterstwem Młodzieży, abyśmy razem sięgali nieba. Słuchajcie, chcemy Wam powiedzieć, że mamy też coś dla najmłodszych. Najmłodsi też chcą sięgać nieba, chcą poznawać Pana Boga, dlatego pod filmem znajdują się wszystkie niezbędne do tego informacje. Pan Jezus powiedział: czuwajcie i bądźcie gotowi. Wy również bądźcie gotowi, ponieważ w naszej akcji będzie pojawiało się bardzo wiele bonusów. Co jest bardzo ważne, nasza akcja jest o tyle wspaniała, że nie biorą w niej udział tylko księża, ale również katecheci, a także młodzież czynnie angażuje się w akcję Sięgamy Nieba z Warmińskim Duszpasterstwem Młodzieży. Bądźcie z nami przez te kilka tygodni, czekamy na Was i nie może Was zabraknąć. Do zobaczenia, szczęść Boże!